Szanowni Państwo, chcemy zaprosić do obejrzenia naszego krótkiego materiału wideo dotyczącego miejsca pamięci niepozornego, znajdującego się w okolicy Opola Lubelskiego w pobliżu miejscowości Chodel.
Miejsca skromnego, pokornie utrwalającego interesujący wycinek lokalnej historii związanej z dziejami Polski.
Chcemy przybliżyć i zainteresować Państwa opowieścią dotyczącą początku Wielkiej Wojny, czyli I wojny światowej, wydarzeń i ludzi tu mieszkających, a także tych, których los rzucił w wyniku wybuchu wojny w te okolice.
Polska była wówczas pod zaborami, a wojna toczyła się między innymi pomiędzy trzema naszymi zaborcami – Rosją, a Austro-Węgrami i Niemcami. Wybuch tej wojny oznaczał kres XIX-wiecznego porządku politycznego w Europie, ustalonego jeszcze w 1815 roku na Kongresie Wiedeńskim.
Polacy, nie mając swojego państwa, utrzymując iskrę swojej tożsamości i ducha polskości, przede wszystkim na fundamencie swojej wielowiekowej kultury przetrwali ponad wiek zniewolenia jako naród. A w roku 1914, gdy wybuchła Wielka Wojna, w mundurach obcych mocarstw walczyli dla sprawy Polski, nierzadko po przeciwnej stronie okopów, co było również dramatem naszych przodków.
Polacy wierzyli, że konflikt pomiędzy naszymi zaborcami po ponad 100 latach niewoli rodzi wielką szansę na odzyskanie niepodległości i ponowne pojawienie się Królestwa Polskiego na mapach świata.
Jesteśmy przy kapliczce w okolicy Godowa, na której znajduje się wyżłobiony napis ku czci Polaków, żołnierzy z korpusu generała Rozwadowskiego z tzw. Pułku Dzieci Krakowskich tu poległych. 10 września 1914 roku. Fundator Jan Pietroń.
Kapliczka ta jest chyba jedynym namacalnym dowodem pobytu na tej ziemi na przełomie sierpnia i września 1914 roku tysięcy żołnierzy, wśród nich wielu Polaków, między innymi z pułku tzw. Dzieci Krakowskich oraz znakomitego generała Tadeusza Jordan-Rozwadowskiego. Z zasięgniętych lokalnie informacji dowiadujemy się, iż kapliczka wraz z tablicą została ufundowana przez pana Jana Pietronia, mieszkającego swego czasu w Godowie. Kapliczka została postawiona jako wotum powrotu z zesłania, gdzie Jan Pietroń przeżywał katorgi. Opowiadał o tym.
Wielu okolicznych mieszkańców nie wróciło po wywiezieniu do Rosji. Jan Pietroń był prawdziwym katolikiem i patriotą. Ciała zabitych na terenie tych pól, gdzie stoi kapliczka, były przez chłopów przewożone furmankami i pochowane w mogiłach.
Kim był generał Tadeusz Rozwadowski? Pochodził z rodziny o dużych tradycjach wojskowych i niewątpliwych zasługach dla ojczyzny. Rycerz Maciej Rozwadowski wykazał się męstwem w bitwie pod Wiedniem w 1683 roku. Pradziad Tadeusza, Kazimierz Rozwadowski, był kościuszkowskim brygadierem, dziad Wiktor walczył w powstaniu listopadowym, a ojciec Tomisław w powstaniu styczniowym. Od najmłodszych lat Tadeusz wychowywany był w duchu patriotyzmu.
Tadeusz Rozwadowski rozpoczął naukę wojskową w Szkole Realnej w Hranicach. Następnie w latach 1882-1886 studiował w Wojskowej Akademii Technicznej w Wiedniu, którą ukończył w stopniu podporucznika jako najlepszy na roku. Awansując w armii austriackiej, zdobywając doświadczenie wojskowe i dyplomatyczne, także jako wynalazca wojskowy, znając kilka języków: polski, francuski, niemiecki, czeski i rosyjski, a z czasem także rumuński, jednocześnie jako Polak, patriota, człowiek o szlachetnym, rycerskim sercu, kochający Polskę nade wszystko, poświęcał się pracy społecznej i współpracy z polskimi ruchami patriotycznymi.
9 sierpnia 1914 roku, po wybuchu wojny, już jako generał objął stanowisko dowódcy 12. Brygady Artylerii w 12. Krakowskiej Dywizji Piechoty Armii Austro-Węgier.
Kim byli żołnierze z korpusu generała Rozwadowskiego? Krakowskie dzieci. Polacy stanowili 82% stanu osobowego. 13. Pułk Piechoty wchodził w skład 10. Brygady, 5. Dywizji, 1. Korpusu, 1. Armii Wiktora Dankla. Krakowskie dzieci okryły się chwałą podczas jednej z pierwszych bitew tej wojny na polach Lubelszczyzny pod Kraśnikiem. Cytując fragment książki Emila Kwaśnego Krakowskie dzieci na polu chwały: Korpus krakowski otrzymał w tych pierwszych bitwach niesłychanie krwawy chrzest ogniowy i nieśmiertelną sławę. Kiedy pociąg przywiózł pierwszych 300 jeńców rosyjskich do Krakowa, kapitan rosyjski, wypytywany o szczegóły walki pod Kraśnikiem, rzekł ze zdumieniem: coście wy za ludzie? Myśmy wszystkie wasze zamiary wiedzieli i obliczyliśmy przeciwakcyję z całą dokładnością, ale przeliczyliśmy się z waszym przerażającym męstwem i pogardą śmierci. Świat nie słyszał, żeby w otwarłym polu jeden korpus takim strasznym impetem i bez wytchnienia gnał nasze doborowe czefry i półkorpusy jak zające. W istocie gnał, ale też tą przestrzeń zlał obficie swą krwią. Tysiączne mogiły Polski świadczą dziś o tem szalonem męstwie, a nad niemi krzyże jakby w modlitwie ku niebu wyciągają ręce. Za wolność, za ojczyznę, za wolność, za ojczyznę brały na siebie pojedyncze bataliony trzynastaków, nieraz dwa pułki rosyjskie, jeden bohater na 10 Moskali.
Polacy zdawali sobie sprawę, że wojna jest wielką szansą na odzyskanie niepodległości. Pisze o tym generał Tadeusz Jordan Rozwadowski we wspomnieniach Wielkiej Wojny.
W chwili wybuchu wojny było przede wszystkim to jedno dla mnie pewne, że jest to nasza polska wojna. Skutkiem zerwania się ówczesnej równowagi europejskiej, której rozbiór Polski był jednym z głównych filarów, sprawa nasza musiała być pchnięta na nowe tory, chociażby to nawet nie leżało w niczyich zamiarach.
Do pierwszej większej bitwy doszło 23 sierpnia 1914 roku pod Annopolem. Sukces wojsk austriackich w tej bitwie przypisuje się generałowi Rozwadowskiemu, który wykonał niezwykle śmiały napad ogniowy, dziesiątkując dwie rosyjskie brygady strzeleckie. Manewr ten pozwolił 12. Dywizji Austriackiej prawie bez strat przejść w kierunku na Lublin.
4 września 1914 roku odbyła się bitwa pod Borowem, właśnie w tej okolicy. W trakcie tej bitwy generał raz jeszcze dał dowód, że nie traci nerwów i zimnej krwi. W chwili największego załamania przełożonych i ich niezaradności przejął dowództwo nad wszystkim, co pozostało na polu walki, wydając rozkazy nawet nad daleko starszym rangą dowódcom. Nakazał utrzymanie frontu, opanowując sytuację. Ponadto ignorując rozkaz generała Dankla, zakazujący wszelkich działań ofensywnych, postanowił uprzedzić Rosjan przygotowujących się do uderzenia i zrobić wypad na ich wojska we wsi Borów, biorąc do niewoli około 1000 jeńców. Po 4 latach, to jest 17 sierpnia 1918 roku, za ten akt odwagi odznaczony został najwyższym bojowym orderem austriackim, Krzyżem Kawalerskim Orderu Marii Teresy. Historia tego krzyża, nadawanego za czyny dokonane, jak mówiono, bez rozkazu lub wbrew rozkazowi, jest rzeczywiście niezwykła. Był to pierwszy nowoczesny order wojskowy sięgający swymi korzeniami bitwy pod Kolinem w 1757 roku. Na jego statucie wzorowane były przepisy innych, później powstałych orderów wojskowych, m.in. statut Virtuti Militari. W czasie I wojny światowej orderem wojskowym Marii Teresy odznaczono 131 dowódców oraz oficerów. Wśród nich było 5 Polaków. Oprócz Tadeusza Rozwadowskiego także Emil Prochaska, Mieczysław Skulski, Stanisław Wieroński oraz Jerzy Zwierkowski, jedyny oficer marynarki w tym gronie.
W książce W ogniu armat autorstwa Włodzimierza Dzwonkowskiego czytamy o tragicznych losach ludności zamieszkującej okolice, gdzie utrzymywał się front walki Rosjan z Austro-Węgrami. Austria traktowała tę ziemię jako ziemię swojego nieprzyjaciela, co niestety skutkowało podejrzeniami o współpracę z Rosjanami. Skutkiem tego ginęło wielu niewinnych Polaków.
Podejrzenie padło również na księży parafii chodelskiej, wśród nich na proboszcza księdza Piotra Ozimińskiego. Opis tych zdarzeń odnajdujemy m.in. w książce Krzysztofa Jastrzębskiego, trzeci tom Opole Lubelskie, historia miasta i powiatu.
Niebawem do Opola dotarła straszna wieść, że przez Austriaków został zamordowany wikary chodelski, 27-letni Aleksander Stelągowski. Psychoza typowa dla napięcia nerwowego, połączona z paniką, a może i ze zjawiskiem fizycznym odbicia promieni słonecznych przez szyby, spowodowała, że Austriacy powzięli podejrzenie, iż z wieży kościoła w Chodlu ktoś daje umówione znaki wojskom rosyjskim. Gospodarzami kościołów są księża i przeciwko nim zwróciły się pretensje. Proboszcz i wikary zaprzeczali, przysięgali, oddali klucze do kościoła, wszystko na nic. W nocy 31 sierpnia aresztowano proboszcza Piotra Ozimińskiego, wzięto i kościelnego. Wikary, ksiądz Stelągowski, czując niebezpieczeństwo, uciekł przez okno w bieliźnie. Tym jakby rzucił na siebie podejrzenie. Rozpoczęła się obława jak na niebezpiecznego zwierza. Pochwycono go i wszystkich trzech trzymano pod strażą na świeżym powietrzu. Obok przechodził jakiś Węgier, pokazując im wymowny gest dłonią po szyi i wywalając język, zaś oficer austriacki potrząsał przed oczyma trzema stryczkami. Tuż obok przejechała bryczka szafot z oficerem i żołnierzami. Wreszcie w środę 2 września rozpoczął się proces.
Generał Tadeusz Rozwadowski przywołuje te wydarzenie we swoich wspomnieniach. Zdołałem przypadkowo szczęśliwie obalić oskarżenie, gdyż przyglądając się bacznie owej wieży kościelnej, w chwili gdy słońce zachodziło, zauważyłem, że promienie, załamując się w małych szklanych okienkach, powodowały silne i często zmieniające się odblaski, które naturalnie za sygnały poczytywać mogła jedynie chora ze strachu wyobraźnia, pragnąca koniecznie dopatrzyć się zawsze i wszędzie zdradę, a to głównie dla usprawiedliwienia swego własnego niedołęstwa lub nawet tchórzostwa. Wypowiedziałem też dobitnie to zapatrywanie w sztabie brygady i odjechać mogłem przynajmniej z tym przeświadczeniem, że nieszczęśliwego proboszcza dalej o zdradę podejrzewać nie będą.
Generał otwarcie wstawiał się za swoimi rodakami, skutkiem czego, pomimo wielu sukcesów w armii austriackiej, został przeniesiony na wcześniejszą emeryturę.
W dalszych swoich losach, jako znamienity Polak, znacząco przyczynił się do odrodzenia państwa polskiego. I tu kończymy naszą opowieść o początkach I wojny światowej na ziemiach Lubelszczyzny.
Tej części historii Polski o życiu i działalności generała Rozwadowskiego nie da się opowiedzieć w skrócie. Dlatego zachęcamy do zapoznania się z losami Polski i generała we własnym zakresie. Losy Polski były ściśle związane z postacią tego bohatera naszej przeszłości. Naszą rolą, rolą nauczycieli, działaczy, historyków i rodziców powinno być przywrócenie na karty historii Polski światłego generała, patrioty, żołnierza, przywódcy.
Wydarzenia, o których opowiedzieliśmy w reportażu, zapisały się trwale w historii tej okolicy. Znajduje się tu wiele bezimiennych mogił i miejsc pamięci. Przykładem tego jest ta niepozorna kapliczka, którą wiele lat temu ufundował Jan Pietroń. To ona zainspirowała nas do stworzenia tego materiału.
Pamiętajmy o bohaterach, oddajmy im cześć. Bez nich nie byłoby wolnej Polski.